A dzisiaj ciasto bananowe z karmelizowanym bananem. Przepyszne ciasto, bardzo szybkie i łatwe w wykonaniu. Smakuje obłędnie. Zapraszam na film. Tutaj mam dwa dojrzałe banany. Przygotuję banany do ciasta. Robię to w ten sposób. I tak to wygląda. I teraz będę układać banany na karmelu, który przygotuję z cukru i masła. Na rozgrzaną patelnię wkładam masło. Na roztopiony tłuszcz wrzucam brązowy cukier. Dokładnie mieszam. Mieszamy do momentu, aż cukier się roztopi. I na roztopiony cukier z masłem wkładam teraz wcześniej przygotowane banany. Tak to wygląda. A, a teraz przygotuję ciasto. Do przygotowania ciasta potrzebujemy cukier, jajko. Wymieszamy to razem.
Dodam łyżeczkę cukru waniliowego oraz jogurtu. Ponownie mieszamy. Dodaję do tego oleju. Tu mam olej słonecznikowy. Dodajemy mąkę oraz łyżeczkę proszku do pieczenia. I wszystko mieszamy ponownie. I ciasto jest już gotowe. I teraz wlewam ciasto na patelnię do bananów. I tak przygotowane ciasto wkładam do piekarnika nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni. Piekę ciasto przez około trzydziestu pięciu do czterdziestu minut. I tak wygląda ciasto po wyjęciu z piekarnika. Teraz przełożę to ciasto na talerz i robię to w następujący sposób. Tutaj mam talerz i przekładam teraz. I zobaczymy, jak wygląda. Ojejku. Jak widzicie, ciasto wygląda przepięknie. Banany karmelizowane wyglądają naprawdę obłędnie. Coś wspaniałego. Teraz przekroję i zobaczę, jak wygląda po przekrojeniu ciasta. Tak wygląda. Bardzo szybkie w wykonaniu i bardzo proste, naprawdę.
Ciasto jest naprawdę obłędne. A ja już z Wami się na dzisiaj żegnam. Serdecznie dziękuję za uwagę. Ciasto jest naprawdę wyśmienite. Trochę nietypowy sposób zrobienia, ale naprawdę jest przepyszne. Serdecznie dziękuję za uwagę i za subskrybowanie mojego kanału. Do zobaczenia w następnym odcinku.